Za moimi plecami legendarny stadion G K S u Katowice przy ulicy Bukowej. Grali na nim tacy piłkarze jak Zinedine Zidane czy Rui Costa. Przyjeżdżał Bayer Leverkusen, a także Galatasaray. Dziś GieKSa zagra tutaj swój ostatni oficjalny mecz, a my właśnie z tego powodu znajdujemy się na nim, aby pokazać Wam kulisy z tego właśnie spotkania. Ja nazywam się Dominik Adamowski i na sam początek zapraszam Was do szatni gospodarzy. Tutaj mamy w oknie, proszę bardzo, herby G K S u. Tutaj sekcja piłki nożnej. I gdybyście byli tutaj pierwszy raz, tak samo jak ja jestem, być może nie uwierzylibyście, że właśnie tędy piłkarze wchodzą na stadion. Ale właściwie to tak jest. Także ruszajmy, upozorujmy sobie drogę zawodnika G K S u do szatni. I wygląda to niesamowicie. No czegoś takiego to już w piłce się nie da doświadczyć. Wchodzimy sobie tutaj do środka i mamy G K S Katowice, szatnia gospodarzy. Widzimy godzina dziewiąta, trzy godziny do meczu, a wszystkie koszulki w szatni są już przygotowane na to spotkanie. Tutaj mamy nawet szafeczkę, która pewnie kiedyś była w lepszym stanie, ale to ostatni mecz, także na pewno na nowym stadionie Sebastian Bergier będzie miał już sprawną szafkę. Tak samo jak Dawid Drachal. Z ciekawostek szatniowych na trzy godziny przed rozpoczęciem spotkania już teraz widać, że piłkarze Gieksy wyjdą dzisiaj na mecz w specjalnych koszulkach z nadrukiem Bukowa nasz dom. Także to jest kolejny element tego pożegnania stadionu. W dniu meczowym szybkie zwiedzanie szatni, ale jeśli wy chcecie więcej zobaczyć z środka stadionu G K S u Katowice, to teraz w prawym górnym rogu ekranu macie film, który powstał niedawno u nas na kanale, dedykowany stadionowi przy ulicy Bukowej.
Kogo te prezenciki?
Była szatnia, czas na inspekcję murawy.
Panowie, pytanie. Podobno ma być gdzieś na trybunach jakaś wystawa jakichś legendarnych zdjęć w przyszłości. Z której to ma być strony?
A czy ten stadion przez właśnie starszą infrastrukturę on stwarza jakieś wyzwania dla Was?
Jeśli chodzi o służby ochrony, to raczej nie. Mamy wszystko tak poukładane, e, że raczej nie ma z tym problemu. Natomiast zauważyłem, że każdy, każda drużyna, która przyjeżdża, to patrzy z takim sentymentem na ten stadion, że to ostatni mecz, tak.
Z sentymentem.
Okej, czyli każdy klub, który tutaj przyjeżdża, to tak właśnie też jednak te, też czują z tego zajawkę, podjarkę, że tutaj są.
Czują, czują, tak, tak, tak. I tak, tak, widać taki sentyment w ich oczach, że kurczę, taki fajny stadion kiedyś był, ikona, y, można powiedzieć, śląskiej, śląskiej piłki i, i, i kończy się jego historia.
Okej, da się to zauważyć. Sprawdziliśmy murawę, sprawdziliśmy szatnię, wczuliśmy się trochę w ten klimat, no to teraz najważniejsze, czas tutaj sprowadzić kibiców, więc oddalmy się od stadionu i przespacerujmy się tutaj wraz z nimi. Macie jakąś taką rutynę meczową, czy właśnie zawsze razem przyjeżdżacie na stadion?
Zawsze razem.
Zawsze razem, czyli to się po prostu stale nigdy nie zmienia, zawsze w trójkę.
Tak jest.
A zabieracie czasami kogoś jeszcze, czy to zawsze wy jesteście?
Tak, no dzisiaj przyjechaliśmy z kolegą. Jeszcze na meczu też moja córka będzie, także... A siedzimy w takim większym gronie.
Aha, okej. Okay. A jaki był wasz pierwszy mecz G K S-u Katowice?
Może dziadek pierwszy powie.
Zacznijmy może od pana, tak.
A, to w sześćdziesiątym szóstym roku, jak awansowali.
O wow, czyli pamięta pan te wielkie mecze?
A, ale to był, tu nie grali na Stadionie Śląskim, z Górnikiem grali wtedy.
Aha.
trzy dwa przegrali.
Okej. A jakie ma pan najlepsze wspomnienie z meczów G K S-u? Jakiś taki najlepszy mecz?
Najlepsze no, w pucharach były dobre mecze europejskie, nie?
No właśnie, tak, właśnie o, o to mi chodzi, bo przyjeżdżały tutaj wielkie drużyny.
Z Bordeaux, z Bordeaux, z Benficą, no z Bordeaux, z Benficą, Leverkusen. Były fajne mecze, bo z dobrymi drużynami żeśmy grali.
No tak, wtedy to była wie- wielka piłka tutaj.
To było fajne. Tak jest.
czterdzieści trzy lata, dzisiaj po czterdziestu trzech latach. Fajnie się to układa, bo dzisiaj jest urodziny, by miał nasza, była miała nasza największa legenda, Jasiu Furtok, nie?
Dokładnie.
Super się to zamyka, fajną klauną się to zepnie.
Kto jest najlepszym piłkarzem w historii G K S-u?
No Jan Furtok, no bezwzględnie.
Jan Furtok? Tutaj młodsze pokolenie?
Lepszego nie było.
Tak, no ale no <laughs> Jan Czwórtak, ale
Też Jan Furtok. A z takich piłkarzy, których ty oglądałeś?
chyba błąd.
Adrian Błąd, okej.
Szymon się w trudnych czasach, Szymon zaczął chodzić na GieKSę, jak nie było w Ekstraklasie, dokładnie.
No w trudnych <laughs> czasach dla kibiców, tak. Dla tego pokolenia, no może być idolem i też słusznie.
Oczywiście.
I jeszcze na sam koniec y, najlepszy piłkarz w historii G K S-u, pańskim zdaniem.
E, no wiadomo, nie? Furtok. Jasiu Furtok.
My tu kogośmi.
Łezka się wokół zakręci dzisiaj na pewno. Tak na pożegnaniu Jasia w listopadzie, tak samo będzie dzisiaj.
Dotarliśmy na stadion G K S-u Katowice wraz z kibicami Gieksy, którzy mieli parę historii, parę wspomnień do opowiedzenia. Jak widać, za moimi plecami tutaj wszędzie dookoła jest coraz więcej kibiców. Pełna frekwencja, wszyscy w stanie gotowości. Także co? Poczujmy trochę tej atmosfery.
Proszę bardzo, coś dla najmłodszych. Można strzelić gola Gieksikowi. Ja może się nie będę bawił, ale dla dzieciaków spoko opcja, wiadomo. Bo tu będzie strzał z dystansu. Czy uda się strzelić Gieksikowi? Nie udało się, no cóż. Trudno. Cześć. Jak to jest być maskotką na meczu?
Szczerze?
No, szczerze.
Frajda, zabawa i szczególnie radocha, że na takim obiekcie dla takiego klubu.
A przenosisz się też na nowy stadion? Tam też będziesz?
Oczywiście, oczywiście, że tak, no nowy też.
Super. Czyli nie martwcie się, bo Gieksik na nowym stadionie też będzie. Przepraszam. Na co pan poluje w sklepie?
Na razie na szale i dla młodego koszuleczkę.
Żółtą koszulkę.
No, żółtą koszulkę, bo dziś jest wszyscy na żółto, nie?
Przede mną mamy chyba najciekawszą sekcję spod stadionu G K S-u, ponieważ mamy koszulki retro. Także rzućmy sobie okiem.
Tego, tego strzała tu nie ma.
Obok koszulek retro kolejna atrakcja dla kibiców Gieksy. Legendy tego klubu Janusz Jojko oraz Piotr Piekarczyk rozdają autografy oraz robią sobie zdjęcia z fanami. Jest pan podekscytowany przenosinami na nowy stadion, czy będzie czegoś brakowało?
Tak, nie, nie. Myślę, że nie będzie brakowało. Idziemy do przodu. G K S-owi należał się nowy stadion, duży. Wiadomo, więcej, piętnaście tysięcy ludzi. Mam nadzieję, że będzie tak jak na Bukowej, no będą europejskie puchary, czego życzę jak najbardziej.
Okej.
I będzie ten doping, co był, cały Gieksę i cały Blaszok.
Wchodzą kibice, to my także wejdźmy i wejdźmy może na sektor numer pięć. Jakim wynikiem zakończy się mecz?
dwa zero.
dwa zero?
trzy jeden.
trzy jeden?
dwa zero. trzy jeden. trzy zero.
trzy zero.
Gieksa.
trzy jeden. dwa jeden dla Gieksa.
dwa jeden dla Gieksy, dzięki. trzy jeden, pan mówi? trzy jeden? Dobrze.
dwa do zera. dwa do zera.
Na razie wynik zero do zera. Korzystając z tego, że mogę się przechadzać wokół stadionu, to pokażę Wam coś ciekawego. Ten zegar, którego raczej nie doświadczymy na żadnym innym stadionie. Przepraszam, pan ręcznie ten zegar poprawia, nie?
Nie, automatycznie, tylko się trochę przycina te zegarki, no.
Przycina się momentami, okej. A on co mecz tutaj jest, czy tylko dzisiaj? W sensie go uruchamiacie?
Znaczy ogólnie co, co, co ten, co mecz praktycznie.
Co mecz, okej. A właśnie teraz...
Jakiegoś czasu nie było, bo mamy ten duży nowy, to...
I ile on ma lat?
Nie wiesz, miała więcej chyba, nie?
No najstarsi tego tutaj nie wiedzą, bo odkąd wszyscy tutaj przychodzili, to, to już zawsze był, nie?
To zawsze był. <laughs> To zawsze był ten zegar, okej. Czyli proszę bardzo. I on działa tak, że tutaj też wynik to akurat musicie ręcznie zmienić, prawda?
No tak.
I czegoś ciekawego też się dowiedzieliśmy, także widzimy tutaj nawet z tyłu są przygotowane numerki w stanie gotowości, oczywiście jedyneczki, bo pierwsze do kolejności ruszą w przypadku zmiany wyniku, ale na ten moment mamy cały czas zero do zera, a jak widać na tym zegarze właśnie za moimi plecami, pierwsza połowa zmierza ku końcowi. A skoro to ostatni mecz Gieksy na Bukowej, to ja pokażę Wam perspektywę z Blaszoka. zero zero nie wyglądałoby najlepiej na ostatni mecz, prawda?
No dokładnie, no na pewno zawsze lepiej jest wygrać, nie? W taki, w taki...
A atmosferę jak ocenisz dzisiaj właśnie?
No fajna, bardzo fajna, to jest zawsze fajna atmosfera jest i myślę, że dzisiaj czuć było to, że, że to jest duży dzień dla, dla wielu ludzi i myślę, że tu jeszcze kilka osób będzie na pewno, na pewno świętowało i będzie, będzie, będą ten dzień pamiętać.
Strzeliłeś gola w ostatnim meczu Gieksy przy Bukowej. Ty wiesz, że w jakimś tam stopniu przeszedłeś do historii.
No na pewno tak, na pewno tak. Ostatni gol mój tak na tutaj, na tym, na tym obiekcie. Natomiast mam nadzieję, że nie ostatni w G K S-ie Katowice i, i mam nadzieję, że na nowym stadionie rozpocznę to strzelanie.
Nie mogę dzisiaj! Nie możemy dzisiaj!
Bardzo ważny, zdaję sobie sprawę, dla, dla, dla ogółu jest to, jest to wynik, bo, bo jak się już żegnamy, no to, to dobrze, że w annałach będzie to wpisane jako mecz zwycięski. Jednak dla mnie najważniejsze pod względem tych rozgrywek i, i punktów w tabeli.
I rozpoczął pan już jakieś spakowanie się, ciężko będzie się pożegnać, ta nostalgia bierze górę?
Na razie do końca tego sezonu na pewno tutaj rezydujemy i trenujemy. Tam gramy mecze mistrzowskie i na pewno jakąś jedną jednostkę treningową zawsze w czasie mikrocyklu treningowego będziemy mieli, ale jeszcze tak definitywnie się z Bukową nie żegnamy.
I opuściliśmy stadion przy Bukowej. Na sam koniec jeszcze parę słów od trenera i od piłkarzy zespołu GieKSa. Pożegnała się w całkiem niezłym stylu, zwyciężyła jeden do zera z Zagłębiem Lubin.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.